Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do eleganckiej sypialni w czerni i bieli, która zachwyca luksusowym designem, minimalistycznymi detalami i wyrafinowaną atmosferą. To przestrzeń idealna dla miłośników monochromatycznych wnętrz z nutą klasy i nowoczesności. Jeśli marzycie o sypialni, która emanuje stylem i spokojem, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Łóżko z warstwową pościelą. Centralnym punktem sypialni jest czarne łóżko z baldachimem, które nadaje wnętrzu luksusowego charakteru. Łóżko zostało udekorowane chrupiącą białą pościelą, warstwową czarnymi i beżowymi poduszkami, które dodają głębi i harmonii do monochromatycznej palety. Czarne szafki nocne i złote lampy. Po obu stronach łóżka znajdują się pasujące czarne szafki nocne, które wprowadzają symetrię i elegancję. Na nich ustawiono złote lampy o minimalistycznym designie, te subtelne akcenty dodają wnętrzu ciepła i wyrafinowania. Białe fotele z aksamitnymi poduszkami. W pobliżu dużych okien ustawiono dwa białe fotele, które zapewniają wygodne miejsce do relaksu. Fotele zostały udekorowane czarnymi aksamitnymi poduszkami, które wprowadzają kontrast i podkreślają monochromatyczny charakter wnętrza. Duże okna z białymi zasłonami. Okna ubrano w lekkie, białe zasłony, które wpuszczają miękkie naturalne światło do pomieszczenia. Jasność światła pięknie równoważy ciemniejsze elementy wystroju, tworząc przestrzeń pełną harmonii. Dywan i drewniana podłoga. Podłogę zdobi jasnobeżowy dywan, który ociepla wnętrze i dodaje przytulności. Jego delikatny odcień świetnie współgra z drewnianą podłogą oraz resztą neutralnej kolorystyki pokoju. Abstrakcyjna czarno-biała grafika. Ściany ozdobiono abstrakcyjnymi dziełami sztuki w czerni i bieli, które podkreślają nowoczesny styl sypialni i dodają jej artystycznego wyrazu. Ogólna atmosfera. Całość emanuje spokojem, elegancją i wyrafinowaniem. Połączenie kontrastujących kolorów, luksusowych materiałów oraz minimalistycznych dekoracji sprawia, że ta sypialnia jest idealnym miejscem do odpoczynku w stylowym otoczeniu. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!